Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie kod BLIK o wartości dziesięć złotych. Jeśli chcecie wygrać, widzowie, musicie obejrzeć cały odcinek do końca, zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz i te dziesięć złotych pojawi się w komentarzu, także po prostu kto pierwszy, ten lepszy i tą dyszkę możecie użyć tylko i wyłącznie na G cztery Skinsa. E, wchodząc sobie pierwszy link w opisie, macie pięć procent do wpłaty z moim kodem, a wpłacić możecie każdą metodą płatności. Dlatego wszystkich serdecznie zapraszam, a dzisiaj otwieramy, widzowie, tylko i wyłącznie skrzynki, e, youtuberów, skrzynki partnerskie. No i zobaczymy, czy te skrzyneczki oddają. E, najdroższa skrzynka jest Forevera za dziewięćdziesiąt złotych aż, dlatego mm, dzisiaj będziemy sobie ją naj-, najwięcej, myślę, że, e, razy otwierać, ale te tańsze też na pewno sobie otworzymy i zacznijmy sobie może od skrzyneczki Kubika. Za dwadzieścia siedem złotych mamy tutaj koskę, także na taką koskę będziemy właśnie teraz polować i zobaczymy, co uda się trafić. I koski niestety nie ma, jest P dwa tysiące Obsidian, no za trzy czterdzieści dwa, no to nie jest dobra, y, kwota, skoro wydajemy chyba dwadzieścia pięć złotych, ale otwieramy jeszcze jedną i jest Glock w StatTraku. Jest Glock w StatTraku za trzydzieści cztery ziko i to już jest dużo lepsza informacja, bo to jest proficik, bardzo ładnie, o to właśnie, widzowie, chodzi. Lecimy dalej, lecimy z Sysulą i weźmiemy sobie trzy takie skrzyneczki za siedemdziesiąt jeden złotych i zobaczymy, co my tutaj mamy. Oj, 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 słabiutko, bo mamy tylko trzy niebieskie itemy i to jest strata sześćdziesiąt sześć ziko, ale dobra, no jako że mamy ponad tysiaczka, to pozwolę sobie otworzyć jeszcze trzy takie skrzynki. I tutaj jest troszkę lepiej, zależy, ile ten Atomic Ally kosztuje. Okej. On w stanie Well Worn dziewięćdziesiąt pięć złotych, co daje nam zysk bardzo, bardzo ładnie. Jak na razie te skrzynki są ok. Myślałem, że będzie gorzej, ale jak tak ma dawać, to bardzo, bardzo chętnie. Lecimy dalej, skrzyneczka Kresika, e, dwadzieścia dziewięć ziko. No to walnijmy sobie cztery, walnijmy sobie cztery takie skrzynki, sto siedemnaście złotych wydajemy na właśnie jedno otwarcie, e, jak otwieramy cztery naraz. No i zobaczymy, co uda się tutaj trafić. Mam nadzieję, że coś fajnego. No nie, no to chyba profitu raczej nie będzie. No dwadzieścia sześć złotych straty. Dobra, jeszcze cztery niech polecą. I zobaczymy, co będzie tym razem. Okej, jest A W P, e, naruszenie kwarantanny i to jest, widzowie, sto złotych profitu. To nawet w Battle Scarred stanie kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. No i jak na razie te skrzynki youtuberów totalnie są totalnie zajebiste. Lecimy ze skrzynką z Ferta, sto, y, nie sto, tylko sześćdziesiąt trzy złote. No i tutaj już mamy naprawdę fajne, drogie itemy. Ale są oczywiście też te tanie, to wiadomo, to w każdej skrzynce tak musi być. Ale sześćdziesiąt trzy złote, dwie otwieramy, sto dwadzieścia sześć. Jak na razie każda skrzynka oddała.
No, ej, ale zauważyliście to? Zawsze jest tak, że te początkowe skrzynki nie oddają, a potem jak otwieram kolejne, na przykład dwie, to w każdym tam, w każdych z poprzednich było lepiej. No i teraz też jest lepiej. Teraz jest zdecydowanie lepiej, widzowie, bo ta C Z kosztuje sto trzydzieści osiem złotych i M cztery w stanie Factory New sto dziewięćdziesiąt pięć i mamy dwieście siedem złotych profitu. Dobra, to jeszcze dwie, no zobaczymy. Jestem pazerny, poproszę o coś podobnego. No widzicie, pazerność się nie opłaca, chociaż ten pięć siedem zależy w jakim stanie. No, siedemdziesiąt osiem złotych, ale stratę mamy. Ale ogólnie z tej skrzynki jesteśmy i tak na plus. No jak na razie te skrzynki są niesamowite, powiem wam szczerze. Są niesamowite. Dobra, sześćdziesiąt trzy złote teraz była. Już nie ma takiej droższej, ale weźmy sobie skrzyneczkę. O, tam była jeszcze od cyferkowego za trzydzieści osiem. To sobie ją walnijmy razy pięć i przejdźmy później do tego Predatora. sto dziewięćdziesiąt. Nie do Predatora, co ja powiedziałem. E, źle powiedziałem, przepraszam, ale Predatora też serdecznie pozdrawiam, jak ogląda ten film. E, no tutaj mamy dziewięćdziesiąt złotych straty niestety. Sporo, ale dajmy jeszcze jedną szansę tej skrzyneczce. Cyferkowy oddaj. Okej, i to jest bardzo dobra skrzynka. I to jest sto siedemnaście złotych zysku. No i po raz kolejny jesteśmy do przodu. Niesamowite, widzowie, niesamowite. I lecimy ze skrzynką Forevera. E, no i tutaj jedno otwarcie kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo, bardzo dużo fajnych, drogich temków, ale też jest duży procent szans na te tanie. No ale co, dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych mamy, no to otwieramy. Zobaczymy, co będzie tutaj. Mam nadzieję, że coś fajnego. Kurczę, było blisko tej Nawai. Jest tek w stanie, w stanie Field Tested za trzydzieści cztery złote. pięćdziesiąt pięć w plecy, ale dobra, otwieramy jeszcze jedną. No i zobaczymy, co będzie tym razem. Ajajaj. Jest M P siedem niestety, które siedemdziesiąt dziewięć złotych straty nam daje. Pamiętajcie, widzowie, o evencie, który cały czas trwa. Ja sobie tutaj zdrapię. Mm, aha, nie mam waluty, nie mam waluty, widzowie. No właśnie, muszę sobie tutaj otworzyć skrzyneczkę, skrzyneczki i otworzę sobie pięć takich skrzyneczek. Aha, nie mam pieniążków, no faktycznie jestem też, jestem też dziwny. Ale dobra, otworzymy sobie dwie takie, dwie pekelo i będziemy mieli pieniążki. Dobra, siedemdziesiąt, znaczy będziemy mieli te punkciki. siedemdziesiąt dwa złote za dwie. No nie, no słabiutko, słabiutko. Nie uda nam się dogonić, e, tej drużyny chyba drugiej. Zobaczmy, trzynaście ziko. Dobra. No nie, no zobaczcie, dziewięćdziesiąt dwa procent na niebieskich jest. Ale dobra. Przejdźmy sobie, widzowie, w tym momencie na upgrader. Mamy naprawdę dużo itemków. Albo dobra, najpierw na kontrakt. Te tańsze itemy sobie wrzucimy szybko na kontrakt. Dobra, szybko podpisujemy i mamy jakąś naklejeczkę. E, za siedem ziko, ok, nie ma tragedii. I jeszcze więcej tych tanich itemków sobie zaznaczę.
pięćdziesiąt cztery ziko, możemy dostać sto trzydzieści. Mamy A W P i A W P dostajemy za czterdzieści jeden, no niestety dyszka w plecy. No i jeszcze te... Oj, tutaj już troszkę będzie tych pieniędzy, bo dwieście sześćdziesiąt osiem złotych, możemy mieć aż sześćset, ale możemy mieć też sto sześćdziesiąt. I mamy... No nie, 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 to na pewno nie będzie profit, sto siedemdziesiąt osiem złotych. Kurczę, no. Jak na razie kontrakty nie oddały. Przejdźmy sobie teraz na upgrader i weźmy sobie te trzy itemki. sto siedemdziesiąt złotych i weźmy sobie na czterysta. Jest to ryzyko na nóż, ale trzydzieści sześć procent szans i dajmy sobie, dajmy sobie lewą stronę. Upgrade'uję. No i niestety nie siada. Oj kurczę, teraz słabiutko widzowie. Teraz słabiutko. Przejdźmy sobie do eventu i zdrapię sobie jedną zdrapkę. Okej, jest skaucik, jest skaucik, który raczej drogi nie będzie. Dobra, mamy skaucika za sto trzydzieści, y, za sto trzydzieści, no chciałbym, żeby on tyle był warty, złoty trzydzieści tylko. No i co widzowie, tak jak w każdym filmie, lubię ryzyko, także walimy upgrader, znaczy walimy kontrakt z wszystkim, co my tutaj mamy, tysiąc sto złotych. Możemy mieć z tego sześćset, ale możemy mieć też dwa tysiące osiemset. Podpisuję kontrakt, proszę jakiś karambit. Jest Bowie knife i zależy jaki Bowie. tysiąc złotych, okej. tysiąc złotych, dobra, sprzedam to i wiecie co widzowie, otworzę za wszystko skrzynki Forevera. Jest to naprawdę duże ryzyko, ale co ma być, to będzie. Wrzucimy najwyżej wszystko znowu na kontrakt, a może jakaś koska? Okej, okej, zależy od stanów. Wydajemy sto sześćdziesiąt cztery złote straty. Dobra, jeszcze pięć, proszę. Proszę jakiś nóż teraz. I nie ma znowu noża, jest tragedia widzowie, jest tragedia. A nie, dwa złote zysku. Ten Printstream kosztuje trzysta siedemdziesiąt złotych? A i go sprzedałem niechcący, dobra. No to jeszcze pięć. Proszę, do trzech razy sztuka. Okej, to powinno być dobrze. Jest dwieście sześćdziesiąt siedem złotych zysku. To jest właśnie to, widzowie, dobra. I ostatnia rzecz w tym odcinku, tylko otworzę jeszcze dwie skrzynki Forevera, bo jeszcze zostało. Walimy z tym Foreverem dzisiaj na grubo, sto osiemdziesiąt złotych. Może tym razem jakiś nożyk, byłoby naprawdę fajnie. Nie ma noża, no ale też tragedii nie ma. Lecimy na kontrakt i wrzucamy wszystko, co ma być, widzowie, to będzie. Cyk. Mamy w tym momencie tysiąc złotych po raz kolejny. dwa tysiące sześćset możemy mieć, możemy mieć też sześćset. Upgrade'uję, upgrade'uję, nie upgrade'uję, tylko podpisuję kontrakt i jest Fuel Injector za sześćset dwadzieścia dziewięć złotych. Dobra widzowie, polećmy z tym na upgrader. No tak nie mogę skończyć filmu. Lecimy do tysiąca.
pięćdziesiąt pięć procent, ulepszam. I to siedzi. Dobra, siedzi ten szkieleton. I wiecie co? Będzie to dłuższy trochę odcinek, ale macie do wygrania kodzik o wartości dyszki. Wiecie widzowie, że dycha piechotą nie chodzi. Także oglądajcie do końca. Sprzedam sobie tą kostkę i polecimy jeszcze raz ze skrzynkami Forevera. No w końcu jakiś nóż musi polecieć. Wierzę w Ciebie, Forever. Daj mi jakąś kosę i będziemy zadowoleni wszyscy. No, no nie. Nie, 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 nie. Chociaż to jest zysk trzydzieści jeden złotych. To jest zysk, dlatego nie będę narzekał, ale poprosiłbym o jeden nóż. Znowu nie ma noża, ale znowu jest ten kałach, który odda znowu. Znowu, znowu. O nie, teraz osiem dych straty. No ale w końcu, no niech ten kontrakt odda, widzowie. Strzelcie w tym momencie wszyscy łapę w górę, podpisujemy. Jest Huntsman, proszę. pięćset sześćdziesiąt siedem złotych. Nie wierzę w to, <laughs> nie wierzę w to. Dobra, to będzie najdłuższy chyba odcinek na tym kanale, ale no muszę, muszę w końcu walnąć jakiś gruby upgrade. Walniemy sobie na tysiąc dwieście. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije. tysiąc czterysta złotych, lewa strona. Upgrade'ujemy. Let's go! Let's go, widzowie, siada Ursus Knife Tiger Tooth w StatTraku za tysiąc czterysta trzydzieści złotych. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i na razie.